I tak jest ze wszystkim, za co się wezmą. Nie działa. A ten zielony ład to trzeba w sposób oczywisty jak najszybciej w całości odrzucić. To już nie ma żadnego sensu. Stany Zjednoczone pierwszego dnia rządów Trumpa odrzuciły Zielony Ład i postawiły na paliwa kopalne. Jeszcze wczoraj Trump mówił, że będą teraz stawiać na energetykę węglową i kopać węgiel, bo to jest tania energia. Chiny, Indie, Afryka, wszyscy stawiają elektrownie węglowe, bo chcą mieć tani węgiel, tylko my w Europie chcemy mieć drogi prąd, chcemy mieć upadający przemysł i wysokie koszty życia. To nie ma sensu. Ci wariaci, którym się wydaje, że planeta płonie, chcą, żebyśmy na Zielony Ład wydali kilka bilionów złotych. To jest po 250 tysięcy złotych na osobę. Na te remonty klimatyczne, na te samochody elektryczne, zamknięcie hut, kopalni, elektrowni, przemysłu, zniszczenie rolnictwa. 250 tysięcy złotych od osoby. I w co my to inwestujemy, co dostaniemy w zamian? W zamian mamy dostać to, że za 20 lat będzie nam jeden stopień chłodniej. No jak ja się cieszę, że ja w to zainwestuję 250 tysięcy. Cieszę się, jakbym w Amber Gold inwestował. Ja nie chcę wydawać 250 tysięcy złotych na to, żeby było mi chłodniej. Już wolałbym za te pieniądze kupić sobie to gipsowe jajo do ogrodu.